Łokietek zmarł w dwa lata po bitwie pod Płowcami w roku tysiąc trzysta trzydziestym trzecim. Został pochowany w katedrze wawelskiej. Dało to początek nekropolii królewskiej, miejsca ostatniego spoczynku kolejnych królów polskich. Nagrobek niedługo po śmierci króla postawił mistrz Konrad, który za swe dzieło został nagrodzony przez Kazimierza Wielkiego dziedzicznym wójtostwem. Figura króla na nagrobku została niestety poprawiona w dziewiętnastym wieku, ale postaci duchownych na ścianach sarkofagu, płaczących dworzan i kobiet w orszaku są autentyczne i nawiązują do nagrobka księcia Probusa we Wrocławiu z końca trzynastego wieku. Pisał profesor Paszkiewicz. Z wawelskiego sarkofagu patrzy na nas twarz jasna, bardzo słowiańska, o rysach grubo ciosanych, a przecież nie pozbawiona ani szlachetności, ani majestatu.